To nie może tak wyglądać. Zdecydowanie zajmuje mi to za dużo czasu. W piątek odbyłem 4 rozmowy telefoniczne z potencjalnymi klientami. W założeniu po tych rozmowach i poznaniu potrzeb klienta miałem przesłać ofertę na mail, ale nie zrobię tego. Dlaczego? Wszystkie rozmowy wyszły pozytywnie i na przyszły tydzień mam już przygotować 4 konkretne oferty, ale zamiast wysłać je na maila, przedstawię ofertę na następnej rozmowie telefonicznej albo takiej online, na przykład na Google Meetie. Z jednego prostego powodu. Ponieważ gdy wyślę ją na maila, a później będę się przypominał, no i jak tam, jest pan zainteresowany? To na pewno klient mnie oleje i powie, no dobra, dobra, muszę jeszcze to przemyśleć. A ja potrzebuję decyzji na gorąco podczas kolejnej rozmowy i w trakcie mieć możliwość rozwiać ewentualne wątpliwości, czyli obawy mojego klienta, bo to jest jak z kupowaniem ubrań w galerii. Patrzysz, mierzysz, ale jeżeli nie kupisz czegoś od razu, to prawdopodobnie już tam nie wrócisz potem. Teraz w międzyczasie wpadły mi 2 kolejne kontakty. Spędziłem dzisiaj ponad 3 godziny na rozmowach telefonicznych, teraz przygotowanie ofert, no i dalej dzwonienie. Zdecydowanie zajmuje mi to za dużo czasu. Muszę znaleźć jakiś drugi, inny sposób, który będzie mnie mniej zajmował czasowo i będzie on bardziej zautomatyzowany. I już nawet teraz chyba wiem, co zrobię, ale o wszystkim opowiem Ci w poniedziałek.